Czyli tu Stefan zdrapka dzisiaj będzie jako dodatkowy filmik vlog. Tak sobie pomyślałem, że jak będę sobie chodził na spacerki, to będę właśnie nagrywać zawsze vlogi. Idę zobaczyć, czy coś tam pod brzuskami nie rośnie, tam coś pod sosnami. <laughs> Chyba się już domyślacie, o czym mówię i to są, sprawdzę, czy w tej tygodniowej suszy jakieś grzyby mogą rosnąć. Wczoraj miały być burze, ale niestety wszystko przeszło. Wszędzie jest straszna susza, rośliny usychają, a ja na to nie mogę patrzeć, jak wszystko schnie. Jest naprawdę strasznie. Wcześniej jakiś był okres, co tak padało, co wtedy szukałem grzybów, ale to już przyszły wielkie upały i jest strasznie sucho. Niestety. Ale wczoraj miała być burza, ale oczywiście wszystko przeszło. Dzisiaj rano było pełno chmur. Oczywiście wszystko przeszło, zobaczcie. Ale jutro o 14 mają być burze. Po prostu przejdą tutaj, no... O matka. Przejdą przez nas wielkie burze. Po prostu nie ma szans, aby nas to pominęło. Jak sprawdzałem, ale jak znam życie nas tak, to wszystko pominie. Może mają rację, bo to taka jest mapka, co pokazuje przyszłość, co może dziać się na niebie. Wiedzą, jak chmury, w którą stronę pójdą, ale jak patrzę na te mapki, to te chmury się rozwalają, tworzą, rozwalają, tworzą i nie wiem, czy to do nas dojdzie, ale mam nadzieję, bo przydałby się deszcz. Zobaczcie, jak to wszystko usycha. Trawy tu, gdzie jest dużo kamieni, usychają. Tu jeszcze jakoś wilgoć się tworzy, ale strasznie jest sucho. Ale idę się rozejrzeć nad kurkami, czy coś tam może urosło. <laughs> Kocham zbierać grzyby i muszę też to korzystać przez wakacje.
Ale w tym roku grzybobranie u mnie na kanale będzie. W sensie z Lublinka takich tutaj wielkich nie będzie, tylko z Pabianic. Tam będą wielkie grzybobranka. A tu jak będzie, to po prostu przy jakimś vlogu może. Ale gdzie będzie w ogóle, że będzie na przykład tytuł, że będzie tytuł grzybobranko, czy takie coś w tym stylu. Nie. Nie będzie, tylko będą z Pabianic, będzie grzybobranko. Tutaj może po prostu w vlogu będzie napisane próbuję znaleźć grzyba, czy coś w tym stylu, ale będzie jechać pociąg. Nie mogę normalnie tego pociągu nagrać, bo strasznie dużo ludzi było i cichaczem jakoś nagrałem ten pociąg, ale coś tam widać. Coś tam widać. Tak sobie idę dróżką swojej miejscówki wejdę, gdzie pójdę tam sobie i je zobaczę. Może coś się trafi, zobaczę. Ale znów jest strasznie gorąco. Jeszcze rano było super chłodniutko, a dzisiaj znów gorąco strasznie. Ale mam nadzieję, że te burze przyjdą, bo zobaczcie, sucho jest strasznie, no bardzo. Strasznie sucho jest. Wszystko usycha, no nie dobrze, nie dobrze. A jak tym bardziej jak jest susza, to nie ma grzybów. Przecież grzyby rosną szybciutko po deszczu. <laughs> Zobaczymy jak po ulewie, ale mam nadzieję, że ten wrzesień będzie troszeczkę taki bardziej deszczowy z październikiem i w sierpniu też coś tam pada, bo to też rośliny, grzyby potrzebują, wszystko potrzebuje tego deszczu, ale też bez przesady, aby chorób jakichś grzybowych nie było. Ale deszcz jest potrzebny, a jak też się chodzi do lasku, no to brzoza tu rośnie, to dopiero co pierwszy raz zauważyłem tej brzozy, no nie dowierzam. Chodzę tędy bardzo często, a ja pierwszy raz tą brzozę zauważyłem, no.
Ja to naprawdę. Ale mówiłem teraz, że tak, że jak pada deszczyk w lasku, to też, znaczy w sensie jak pada deszczyk, no to super w lasku jest wilgotno, no ściółka jest wilgotna, na liściach są kropelki deszczu, grzyby są wilgotne. To tak lepiej jest chodzić na grzyby, jak jest bardziej wilgotno, bo jak jest też wilgotno, to rosną grzyby. Wszystko ładnie się wtedy zieleni. Okej, ja tak se idę, przez 2 minuty gadam o deszczu, o grzybach <laughs> i o suszy. Jakiś inny temat trzeba tu jeszcze znaleźć. Ale chodzę na pewno, może coś tu ciekawego się znajdzie. Pociąg, ptaszki, no tutaj po prostu vlog taki na vlog spontaniczny. Jak się coś uda nagrać, to super. Może jakiegoś grzyba znajdę, to też dodam do tego vloga. Wiem, ma być wakacyjnie i będzie wakacyjny, bo ja kocham zbierać grzyby, dlatego o. I też dzisiaj pojawi się filmik z przecież moich tutaj no roślin. Co tydzień miały być pokazywane, a dzisiaj się pojawi, bo dalia mi zakwitła z nasion. Ui. Bardzo się cieszę, wczoraj miałem zbiór gogóreczka. I jakoś da się na balkonie uprawiać te warzywa, ale lepszy by był ogród. Może kiedyś uda się. Bardzo bym chciał, <laughs> bo tak mam piękne rośliny jak na balkonie, jak uprawianie w małych doniczkach. To tak wszystko pięknie rośnie, ale w gruncie jest to 100 razy ładniejsze, tak. O, tu nawet zielono, ale też wszystko usycha, no. Zobaczcie. Susza. Ale w ogóle nie pachnie grzybami. W ogóle. Strasznie sucho. A jak się wyjdzie na słoneczko, to jest bardzo gorąco. I jeszcze taka ważna informacja dla tych osób, co oglądają moje filmiki. Mam wielkie pytanie. Czy chcecie, aby tutaj na tym kanale Stefan Zdrapka pojawiały się właśnie no tutaj w vlogach jakieś tutaj grzyby, czy mam stworzyć nowy kanał, co będą wszystkie tutaj jakieś grzybobrania, a na tym kanale tylko symbolicznie, to mam takie dla was właśnie pytanko. I jeszcze zadam to pytanko na społeczności, bo w poprzednim vlogu 11 wyświetleń i 0 lajków, to lepiej wolę też tam go dać, no. Niestety nikt mnie nie chce oglądać, łezka.
Ale ci, co go oglądają, a nawet nie dają lajków, to się cieszę, jak ktoś nawet mnie tu ogląda. Możecie właśnie też napisać może, co mam zmienić, abyście chcieli bardziej to oglądać. Naprawdę, ja mogę tutaj kanał zmienić kompletnie i oprócz gier <laughs> to jedna rzecz, ale nie wiem, jakieś lepsze vlogi, więcej wędkarstwa, więcej ogrodnictwa. No to takie mam dla was pytanie, czy więcej jakichś zabaweczek, nie wiem. No, takie dwa pytanka. Ale najwięcej lajków mam pod filmikami z zdrapkami, dlatego wam bardzo dziękuję. Miałem tam 15 lajków pod jednym filmikiem, to naprawdę jest, bardzo dziękuję, jestem szczęśliwy, że nareszcie zobaczyłem, jak to jest mieć 15 lajków i ze 100 wyświetleń. Bardzo dziękuję. No te vlogi to mniej są oglądane, no najbardziej są zdrapki. Na drugim miejscu są tam grzybiarstwo, jakieś tam zabaweczki różne tak, a na trzecim są vlogi, ale vlogi też muszą być przecież. Ale świerszcze śpiewają. Ale grzybobranie z Pabianic ma tam jakieś ileś tam wyświetleń ze 100 ileś, dlatego bardzo dziękuję w tym roku też, bo przez 2 lata nie nagrywałem w Pabianicach, ale już teraz będę. Czy widzicie, co tu się dzieje? Jak ja chodzę, wszędzie skaczą koniki polne. Zobaczcie. Słyszycie ten dźwięk? O, tak wam pokażę, no niesamowite. Patrzcie tu, co się dzieje. Idę tędy. Skaczą w sensie koniki polne. O, wszędzie są. Droga koników polnych, no to dosłownie. Jak to widać, to naprawdę super.